Halo widzowie, widać mnie? Bo jestem wokół tego. Jest ciemno i w dodatku nie jest aż tak noc. Jak jest tutaj, to nie. Ale pokażę wam niebo. Nawet nie jest. Tu słońce, żartuję, to tylko lampa. Ale to niebo jest trochę blade. Chyba się robi noc. Powolutku, jak w Minecrafcie. A co, ja doskoczę tam? Do tego snurka. Aj. O, miałam. Ej, miałam ten snurek normalnie. Widać mnie? No okej, widać. Ja mam 30... Ja mam... Było 22 lajków, teraz 36. Zoe serduszko Zoe. Like serduszko Zoe. Oczywiście zrobiłam te... Ja lubię te serduszko czarne robić. Doskoczę. Mam! Mam ten sznurek. Mam tutaj sznurek. Mam sznurek. Kolejny raz. Mam sznurek. Kolejny raz. Bardzo się cieszę, że wy mi dajecie lajki. Do tego żadnej subskrypcji. A nie szkodzi. Idę po Klarę. Klarę, o tutaj. Poczekaj, idę na światło. Tutaj Klara. Klara. Poczekaj. Klara. Dzień dobry, jaszczurko. Dzisiaj nagrywam kolejny film ze oczywiście ją, Klara. Ale zobaczymy teraz na ciemność. Prawie ją nie widać. Ale widzicie ją? Widzicie ją? Tutaj. Okej, chyba widzicie. Ale chyba wyjdziemy sobie na światło, potem ciemno. Klara. Klara. No bot flipa zrobiła. Bottle flipa.
Jestem bardzo dumna z Klary. Co to? Ała! Ała! Kolejny, dwa razy Klara mnie ugryzła. Tutaj jest. No. Tutaj. Poczekaj. Tutaj, tutaj. Kolejny raz mnie ugryzła. Tylko jeden raz, teraz drugi. Klara już ma 5 lat. Ja 7. Jesteśmy blisko, Klara. Piórko. Piórko. Dla Klary. Łóżko będzie. Dla Klary. Łóżko. Albo kocyk. Ach. Klara, powiedz papa do widzów. No i my też się pożegnamy. Pa, pa.